Cześć! Dzisiejszy odcinek jest z serii tych bardzo ważnych, dlatego że porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób możemy zaoszczędzić na budowie już teraz, w tym momencie, a dokładniej mam na myśli, w jaki sposób możemy zaoszczędzić na prądzie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, żeby ten filmik dotarł do jak największej liczby osób i dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle wiedzieliście o tym sposobie i czy zamroziliście sobie ceny energii. No dobra, przechodzimy zatem do tak zwanego mięsa. Jak wszyscy wiecie, ceny energii w tamtym roku poszybowały, no wręcz wystrzeliły w kosmos. Jak to się mówi w branży budowlanej, tanio to już niestety było. W związku właśnie z tymi cenami energii 7 października 2022 roku, czyli w zeszłym roku, została przegłosowana przez Sejm ustawa, no i tutaj wspomogę się karteczką, o szczególnych rozwiązaniach służących ochronie odbiorców energii elektrycznej w 2023 roku w związku z sytuacją na rynku energii elektrycznej. No i właśnie w związku z wypuszczeniem tej ustawy i dzięki niej mamy ceny energii, które były w 2022 roku. One są po prostu na takim zamrożonym poziomie. Mówiąc w skrócie, jest po prostu taniej. No właśnie, i dlaczego w ogóle wspominam o tej ustawie? Bo w tej ustawie była wymieniona lista odbiorców końcowych energii, którzy są uprawnieni do tej zniżki. Standardowo są to takie domy zwykłe, które są w taryfie G, jak większość z nas, ale dla osób budujących no nie było tam żadnego rozwiązania. Dlatego też do Rzecznika Praw Obywatelskich zaczęły spływać skargi w związku z tym właśnie, że ci ludzie budujący domy nie są objęci tak zwanym zamrożeniem cen. No i w związku z tymi skargami w dniu 15 grudnia 2022 roku została dodana poprawka do tej ustawy z 7 października i w tej poprawce jest mowa o tym, kto jest uprawniony dodatkowo do korzystania z tych zamrożonych cen energii. No i tutaj ponownie wspomogę się karteczką. Więc uprawnionym do zamrożenia ceny jest odbiorca wykorzystujący ją do budowy domu mieszkalnego jednorodzinnego w rozumieniu prawa budowlanego, o ile inwestor nie jest deweloperem oraz deweloperskim funduszem gwarancyjnym, a budynek ten ma służyć zaspokojeniu potrzeb mieszkalnych inwestora lub jego osoby najbliższej. No właśnie, i dlaczego zatem w ogóle nagrywam ten filmik? Dlatego, że jak możecie się domyślić, nic nie dzieje się u nas automatycznie. Jeśli chodzi o taryfę G, czyli jeśli na przykład mieszkamy w mieszkaniu lub w domu, który już jest wybudowany, to to wszystko zadziało się automatycznie i rzeczywiście mamy te ceny zamrożone już od początku tego roku. Ale jeśli chodzi o prąd tak zwany budowlany, który notabene moim zdaniem jest nielegalny i tutaj URE również się na ten temat wypowiadał, ale to zostawiam na trochę inny materiał, gdy już skończymy elektrykę, Właśnie ten prąd budowlany jest w taryfie C11, czyli w tej taryfie, która obowiązuje dla firmy. No i my, jako osoby, które budują dom, a nie są żadnym deweloperem, tylko takim prywatnym inwestorem, musieliśmy złożyć wniosek do zakładu energetycznego, żeby tutaj po prostu objęto nas tym zamrożeniem cen. Mówię o tym dzisiaj, dlatego że istnieje limit czasowy. Te wnioski można składać do końca czerwca 2023, także pozostał jeszcze kolejny tydzień na to, ostatni. No i później już nie będzie można składać takich wniosków i nie będzie można mieć zamrożonych cen energii. A uwierzcie mi, różnica jest duża, bo mówimy tutaj o obniżce z 3 zł 10 groszy, przynajmniej w naszym obszarze, do około 70 groszy. <laughs> Także jak widzicie, różnica jest kolosalna. Także jeśli budujecie dom, macie taryfę C11 i jeszcze takiego wniosku nie złożyliście, no to proponuję Wam się pospieszyć. Po prostu zróbcie to jak najszybciej i dzięki temu będziecie mieć niższe opłaty za energię elektryczną podczas budowy domu. Co należy zatem tak realnie zrobić, żeby mieć tą niższą cenę energii? Należy udać się do operatora, waszego operatora energetycznego, no i powołać się na tą ustawę. W naszym przypadku jest to PGE, ja poszedłem tam wczoraj, no i udało się to załatwić od ręki. Powiedziałem, że chciałbym się powołać na tą ustawę właśnie z 15 grudnia 2022 roku i że buduję dom, no i chciałbym zamrozić te ceny energii. Pani oczywiście wiedziała, o co chodzi, nie musiałem tutaj zbytnio nawet nic tłumaczyć. Wydrukowała po prostu potrzebne oświadczenie, no i kazała mi je podpisać. No, tak naprawdę w tym oświadczeniu była taka informacja, że nie jestem deweloperem, jestem osobą prywatną, budującą dom, no i dzięki temu mogę się ubiegać o to obniżenie cen energii. Reasumując, o co tutaj w ogóle chodzi? Jeśli budujecie dom i macie taryfę C, najczęściej jest to taryfa C11, to możecie zamrozić sobie ceny energii. Żeby to zrobić, musicie udać się do waszego operatora energetycznego i podpisać odpowiednie oświadczenie. Czas, jaki Was obowiązuje i jaki jest Waszym limitem, to koniec czerwca, czyli jeszcze ten kolejny tydzień. Po tym czasie już tej ceny nie będziecie mogli zamrozić. Także pospieszcie się i zróbcie to, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pamiętajcie, żeby udostępnić ten filmik do jak największej liczby osób, które budują właśnie domy, ponieważ fajnie by było, żebyśmy nie byli po prostu oszukiwani na cenach energii. Trochę mi się nie podoba to, że w taryfie tej G wszystko zostało zrobione automatycznie, a tutaj ludzie budujący domy zostali pozostawieni na taką pastwę losu, a może się nie dowiedzą, bo powiem szczerze, do mnie ta informacja dotarła mailowo. No właśnie, i w tym miejscu chciałbym podziękować Piotrowi, który napisał do nas maila i powiedział nam o całej tej sytuacji, że jest taka możliwość i fajnie by było, żebyśmy dali znać większej liczbie osób. Liczę, że dzięki czujności Piotra więcej osób, tak jak my, zgłosi się do swojego operatora i po prostu obniży sobie te ceny energii. Nie dajmy się strzyc. Także Piotr, jeszcze raz wielkie wyrazy szacunku ode mnie, że w ogóle wyhaczyłeś tą informację i podesłałeś ją do nas, żebyśmy przekazali ją dalej. No dobra, na dzisiaj to już wszystko.
Jeśli chodzi o ten odcinek, miały być to takie informacje bardzo zwarte i szybkie do przekazania. Mam nadzieję, że tutaj nie zagmatwałem nic za bardzo, troszeczkę odwoływałem się do ustaw, trochę je przytoczyłem. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo w najbliższy czwartek już publikujemy film związany z elektryką, ile nas kosztowała. Zakończyliśmy pierwsze piętro elektryki, więc tutaj podamy koszty, czas i czy w ogóle się opłacają robić samemu. Także do zobaczenia następnym razem. Cześć!